Na początku zarówno pierwszego Space Jamu, Spice Girls, <laughs> Space Jamu! Już się kameruj.
Paweł.
No to co? No to cześć! Byliśmy ostatnio na Kosmicznym Meczu dwa.
Mhm.
Nowa era.
Mhm.
No i to było na tyle. <laughs> To na razie.
No co, jest faktycznie w tytule jest nowa era, tak?
Nowa era.
Nowa era, jak wydawnictwo pewne.
Dzień wcześniej, przed pójściem do kina, postanowiłyśmy obejrzeć Space Jam, ten oryginalny z lat, nie wiem,
Tak. dziewięćdziesiąty szósty rok.
no właśnie, z dziewięćdziesiątego szóstego, żeby mieć porównanie.
Dla porównania. Mhm.
I tak właśnie, żeby powtórzyć fabułę.
Jak on się nazywał?
Michael Jackson. <laughs>
Tak, druga część nie była z Michaelem Jacksonem.
W pierwszej części mamy przedstawioną postać Michaela Jordana, na którego wtedy był hype i pompowali jego postać i to był dobry produkt, który się wtedy sprzedawał, nie, który sprzedawał Nike w połączeniu z animkami i tak dalej.
Mm. Tak, to była w sumie, no Space Jam pierwszy to była tak naprawdę promocja czterech rzeczy, tak? Bo była koszykówka, gdzie faktycznie był wzrost zainteresowania tym sportem po e, produkcji tego filmu, po wypuszczeniu go do kin. Michael Jordan, Michael, aka Michael Jackson, Nike i Looney Tunes. Te cztery produkty marki skorzystały na tym.
Tak.
Iconic, ikoniczne intro, że tak powiem, sam początek y, Space Jamu.
Do, hey, you, what you gonna do? Hey, you, what you gonna do? Party people in the house, let's go. It's your boy J C. Work that body, make sure you don't hurt nobody. Get wild, lose your mind.
Te przebitki z tego boiska, z koszykarzy, nie?
Tak. W ogóle to była psychodela, tak mówiąc nawiasem, bo były mega ostre światła. Szokujące jest to intro jak na y, tamte czasy.
Burn it up. Come on, y'all, get on the floor. So hey, let's go. All right? Come on, it's time to get hyped. Say who? Come on, all the fellas say who? Come on, one time for the ladies, say who?
Mi się kojarzyło z takimi kasetami, co takie przebitki nagrań, no to było zrobione w takim stylu, nie?
Tak, tak. No i psychodela, naprawdę psychodela.
Że tak się...
I to intro było odtworzone, y, zinterpretowane na nowo, y, z...
Z dodatkowymi efektami, na które sobie tam wcześniej nie pozwolili, bo tam ten...
Tak, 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 tak. I też ładnie, ładnie, aczkolwiek no mi się podoba bardziej pierwsze, bo bardziej mnie szokuje, ale no to takie samo intro, nie?
No i właśnie jak się patrzy tak po dwudziestu pięciu latach na ten stary Space Jam, To jest takie wrażenie, że to nic, tylko pusta taka pusta komercha. Nawet tam nie było żadnej fabuły takiej, która by się łączyła w ogóle w cokolwiek, że przychodzi Michael Jordan, jest najlepszy w koszykówce, porywają go ten królik Bugs go porywa w ogóle.
Mhm. Nawet nie porywa, wpada do dziury z golfa, do dołka.
No, no
No i ogółem fabuła się sypała tam w jedynce w niektórych rzeczach, więc to było takie po prostu no, wielki product placement w postaci filmu, a nie jakieś dzieło kinematografii, tak?
mhm.
Mimo że no fajnie to się wspomina, nie? Jako takie wspomnienie dzieciństwa.
No, na takiej zasadzie, że jako dziecko ja to oglądałam i miałam takie, wiesz, Jezu, to animiki żyją, nie, można to połączyć.
Tak. Tak.
Dla takich starych boomerów jak ja to było, wiesz, to, to było takie super, nie?
Mm. Jeszcze wtedy byłaś młodym boomerem.
No, że wtedy to robiło takie duże wrażenie na, na małym dziecku, które widzi e, postacie połączone ze światem realnym.
Tak, bo to...
No i taki sentyment pozostaje, ale dzisiaj mówię tylko sentyment, nic więcej, bo ten film jest tak beznadziejny, jak biorąc pod uwagę, nie?
Tak, jest bardzo, bardzo średni. No faktycznie pisaniem lepszy jest nowy.
Bo nowy kosmiczny mecz, nowa era. Bo właśnie ten nowy ma przynajmniej jakąś fabułę do, dobrze skonstruowaną.
Główny wątek no to właśnie LeBron i jego syn Dom. Relacja ciężka ojca z synem.
Nie pozwalasz mi robić tego, co chcę. Nigdy nie pozwalasz mi być sobą.
Czekaj, to złe piętro.
I do tego było cało, całe tło. To Looney Tunes byli wątkiem pobocznym.
Chociaż dzisiaj się dowiedziałyśmy, też szukając informacji o tym filmie, że on był robiony podobno od dwa tysiące czternastego roku.
Czacha rozwalona. Tyle lat znowu robić filmy, no... Shrek nie był tyle robiony w dwa tysiące pierwszym roku, tak? A tu siedem lat.
No i dlatego po tym już po, już po zobaczeniu tej, tego kosmicznego meczu, nowej ery, tak mówię, hmm, można by było to poprawić.
Wow.
Jeszcze to nie był taki szał jak na film, który tyle powstawał, nie?
Tak, tak, tak. Były piękne wizualia, no ale no to jest coś normalnego teraz w kinie, tak?
To jest, no właśnie, wyszedł efekt taki, taki jak wszystko inne teraz, nie?
Tak, tak, tak.
Taki wpisał się we wszystko, co jest teraz i nie było takiego aż wow. Jak coś robię siedem lat, to nie, to...
No, nie no, ład, bardzo ładne te wizualia i faktycznie była ym, no, cięższa rzecz do zrobienia, mianowicie no, wplątanie tych postaci trzy D no, na to boisko i tak dalej.
<laughs>
Co się dzieje?
Wyglądam jak milion baksów.
No ale no mówię, no to jest taki film, coś co można się spodziewać w kinie, nie? Niczym aż tak nie odchodzi, mimo tylko tym, że no Space Jam, czyli kontynuacja tej marki Space Jam.
To jest na przykład też spoko, że nie jest to tak totalnie odtworzona ta jedynka, mm, tylko to jest interpretacja na dzisiejsze czasy i tam nie, nie było nic ani wkurzającego, ani nic tam, tylko takie, żeby dotarło do dzisiejszych realiów, nie?
Tak. Tak. Nie.
I właśnie...
Tak, takie no familijne kino faktycznie można pójść powiedzmy z dzieckiem i no dziecko to zrozumie też, nie? Nie jest to takie, że musi wiedzieć, co to jest Space Jam z dziewięćdziesiątego szóstego, archaiczne po prostu jakieś archiwum, no więc normalna po prostu osobny jakby film, tylko y, ta sama marka. Co prawda jest łechtanie y, ego milenialsów, bo Są różne takie smaczki właśnie, gdzie koneserzy tego pierwszego filmu, w ogóle tej kultury lat dziewięćdziesiątych, no po prostu jest to miłe wspomnienie jakby z dzieciństwa i ten, ten film je podkręca, nie? Więc gdzieś tam wiedział, że targetem też będą widzowie pierwszej części, nie?
Mhm.
Którzy teraz już są dorośli.
Też tani chwyt braci Warner, czyli podróże po różnych uniwersach i wpychanie, i wpychanie tych postaci animowanych do, do tych różnych, nie, uniwersum Harry'ego Pottera, Matrix.
Och, tak. Tak, tak, tak.
Nadal nie wiem, gdzie, gdzie ten kojot był na tej pustyni, bo nie kojarzę teraz tego filmu, ale serce zabiło mocniej na widok Pędzi Wiatra i kojota.
No.
Na boisko wchodzi Wiluś E. Kojot. Maszyna wyrzuca z siebie niezliczone ilości wilusiów.
Miał najlepsze wejście. Najlepsze.
No i się nie spodziewałam, bo tak idę, błagam, dajcie mi jakiegoś Marvina, nie? Ja tutaj patrzę, o, jeszcze jest kojot.
Struś też zyskał jakoś w naszych oczach, nie?
No tak, wychodzimy z tego kina i tak mówię właśnie do Nat, ej, ale wiesz co? W sumie to ten struś do mnie chyba doszedł, nie?
No, no, no.
Możemy się przyznać, jaka jest twoja ulubiona postać. Wymień top trzy y, Looney Tunes twoje.
Top trzy, no dobra, no to y, pierwsze to polecę Basiciem, bo kocham Bugsa.
Matko.
Drugie to myślę właśnie Daffy, a trzeci właśnie nie wiem, czy ten Marvin może.
Mm, <laughs> jednak.
Podpuszczaczu! Chociaż no po filmie to po prostu moją faworytką jest babcia, tak? <laughs>
Ale no ta babcia jest spoko. Zawsze była spoko w tym filmie, tak jeszcze dała bardziej czadu, nie?
Mhm.
Babcia już stosuje niedozwolony doping.
Niech hejterzy hejtują.
No, a twoje? <laughs>
E, niech będzie Marvin, właśnie Kojot i Sylwester, ale też e, Pepe walczy <laughs> tutaj wysoko, nie?
Ach, Pepe jeszcze jest faktycznie, no Pepe, no nie, to Pepe u mnie jest wyżej.
Ale go chyba, ale nie było go chyba w tym kosmicznym meczu, nie widziałam go, bo chyba, bo go wycofali chyba ze względu na to, że się <laughs> zalecał do pani przeciwnej.
Ej, faktycznie nie było go! Nie krył się w uczuciach.
No.
Szkoda.
No, ja go lubię. Też y, widocznie, dla mnie widocznie była mm, Lola tak na siłę podkręcona. Znaczy nie przeszkadzało to jakoś strasznie, ale widać było, że chcieli uratować jakby to, co, co o niej ludzie sądzą, że, że była...
Mm.
E,
Um, wcześniej w pierwszej części praktycznie bardzo widać, że no...
że powstała po to, żeby podniecać, e, no, tak.
Tak, że kobiecość to jest część jej charakteru, że krągłości to jest część jej charakteru, no i to było słabe, tak?
Tak.
W ogóle y, warto nadmienić, że Lola miała y, swoje pierwsze wejście na ekran właśnie przez Space Jam. Tam została stworzona na potrzeby tego filmu.
Mhm. I miała ładnie wyglądać i coś tam.
Tak, i umieć grać w piłkę, no i być dziewczyną Bugsa i to było, to był jej charakter, a no postaci się tak nie pisze po prostu. A tutaj właśnie nie była jako dziewczyna Bugsa, znaczy gdzieś tam fajny vibe.
Tutaj była przedstawiona jako dobra koszykarka, jako taka postać, która wszystkich motywuje, coś tam i się bałam, że ona zostanie wypompowana aż do takich, do takiej skali.
Tak. Nie?
Myślałam na końcu właśnie, że, że to ona ich wszystkich uratuje i zmotywuje i dzięki niej wygrają mecz.
A.
Na szczęście tak spoiler.
nie było. A, ale już tak się zbliżało do tego, bo ona tam chodzi, no dacie radę, tam uwierzycie w siebie, coś tam, coś tam.
Mm. Tak.
I, i w sumie była pokazana jako y, najlepsza koszykarka, nie? Jako o, ona i LeBron to były po prostu filary tej drużyny, nie?
Tak.
I,
Tak, dwie osoby, które potrafiły grać faktycznie w kosza, bo reszta nie umiała, nie?
i dlatego tak już od razu zauważyłam, o, chcecie naprawić swoje błędy, braciszkowie Warner i kropko, dot.
No, no. I wbrew pozorom, kiedy wygląd Loli został podany opinii publicznej, w Polsce była bardzo gorąca dyskusja.
<laughs>
Tak, no muszę powiedzieć, że no ma takie same, powiedzmy, ciało jak w jedynce, bo w jedynce wcale nie miała jakoś po prostu, nie była Jessica Rabbit, że tak powiem. No, do, do samego ciała po prostu, do samej Polski adnotacja. No, yy, film.
No, taki. <laughs> Nie no, ja daję na przykład osiem na dziesięć ze względu na wizualia.
No, też bym gdzieś tak dała osiem na dziesięć.
No bo mi się podobało, no.
Fajny, fajny, jest to fajna rozrywka, nie? Piękne są te wizualia, naprawdę. Pojawiły się też znane muzyczne numery.
Up the jam.
Naprawdę.
I myślę, że też jak pójdzie jakiś koszykarz na to do kina, to się będzie chyba jeszcze lepiej bawił niż my, bo na bank pewnie w angielskiej wersji też jest dużo nawiązań do koszykówki, coś tam.
Tak. Tak, smaczków dodatkowych, nie?
Więc jak ktoś się tym interesuje, to, to na pewno będzie też zadowolony, tak samo jak fani tych uniwersów, po których podróżowały te animki. No my akurat nie jesteśmy fanami koszykówki, ani w tym nie siedzimy, więc aż tak do nas to nie dotarło.
Ale widać faktycznie, że były jakieś tam odniesienia, jak był oprócz LeBrona...
Mhm.
LeBrona. Byli inni też um, koszykarze faktycznie z N B A, tak, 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 więc no fani kosza na pewno się tam odnajdą i fajnie, fajnie.
Tak, inne gwiazdy koszykówki, tak. Ja też zauważyłam w porównaniu z grą Michaela Jordana, widoczny był, co też ludzie w recenzjach wielu wspominają, też to zauważyłam, że LeBron miał faktycznie tam dystans do siebie, że, że, że to była bardziej zdystansowana ta animacja, bo ta wcześniejsza, ta pierwsza część to była jedną wielką pochwałą dla Jordana, jak dla Boga, nie?
Mhm. Tak. Mm.
Do czego, ale do czego też były nawiązania, bo go nazywali tam Bóg Jordan, gdzie on jest, ten wielki, i się z tego śmiali.
Pompowanie jego nazwiska. Tak!
Naprawdę, dużo lepiej się to oglądało przez ten dystans.
Sam się LeBron tam śmiał, że po prostu no, że kolejny koszykarz, który na aktora tam startuje i to jest zły pomysł i coś tam, coś tam, nie?
Sam się pchał.
Więc no z dystansem potraktowane i to jest bardzo na plus w stosunku do, do pierwowzoru, nie?
Mhm. Mnie się też bardzo podobała część, gdzie byli animowani wszyscy. Ten LeBron e, wszedł do tego świata animacji. No i podobał mi się bardzo jego design, tak?
Fajny.
I dobrze, że było dużo czasu poświęcone na ten czas y, bycia ich animowanym.
Tak, tak.
Jestem animowany? O! I niższy od Kevina Harta? Nie, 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 nie!
Nie. Co jest, doktorku?
Ale jest mi przykro, że Marvin ma z powrotem żółte rękawiczki, bo mu kompletnie nie pasują.
Mm, no.
Co z tego, że się pojawił na dwie sekundy, ale te <laughs> żółte rękawiczki, no nie, nie. Bardziej mu pasują białe.
Jak te postaci z Looney Tunes się zamieniały w trzy D, żeby mogły zagrać na, na boisku razem tam z LeBronem i kontradrużyną. Była to coś, na co oko nie patrzy zazwyczaj, bo te postacie są dwa D i zazwyczaj tak są rysowane.
Mhm.
No ale gdzieś tam uszły, uszły. No nie było to jak w Soniku.
Nie, nie była, tak, nie była to tragedia.
Nie była, nie była ohyda, tylko Lola mi się nie podobała trzy D, bo była taka jakaś dziwna. Spoiler alert. Ogółem to było trochę dziwne, że tak na siłę władowali patos w Bugsa, że LeBron spada na planetę Looney Tunes, znajduje tylko Bugsa, nikogo innego nie ma na tej planecie.
I Bugs siedzi tam w samotności.
Sam. I on tłumaczy dlaczego. I to jest tak, że tam się dali przekupić, tak?
Te postacie po prostu opuściły Bugsa, opuściły swój świat, bo się czuły tam, nie wiem, źle, coś takiego. No taki główny przekaz, że tak, że, że opuściły...
Tak. No taki patos bez sensu. Świat Looney Tunes, tą planetę Looney Tunes.
Tak, tak. I pojechały właśnie do innych uniwersów.
I wyjechały, zostawili wszyscy Bugsa, zostawili siebie nawzajem.
To zrobili tylko po to, żeby pokazać te nawiązania do tych innych uniwersów, żeby kupić innych tam fanów, żeby zrobić gagi z Harry'ego Pottera, z Matrixa, ze wszystkiego, nie?
Tak, tak, tak. Popisuwa wszystkim.
No bo to, to są Warnerzy, oni zawsze, oni lubią to łączyć, nie?
Tak, wszystko na czym mają łapkę, że tak powiem, wszystkie światy, no to tam były właśnie i to fajnie nawiązania uchu, nie?
No i to jest spoko, bo ja się na to łapię jako boomer, tak? Ale mogli to zrobić inaczej, bez sensu wciskać ten patos w Bugsa, bo to ta postać nie jest taka, ona, on traci na tym, on, on po prostu, jego y, byt polega na tym, że on idzie, całuje kogoś, y, wygłupia się, a, a nie głębia, nie, te postacie są nie takie, które miałyby mieć głębię, no bez sensu, nie?
Nie, on jest... No tak, co jest doktorku i tak dalej, nie? A nie jakiś patos. No nikt... No Bugs nigdy nie był jakiś taki wielce sentymentalny czy coś, tak? Tylko szedł naprzód, więc no a tutaj siedzi sam na tej planecie i się zapija, tak?
No.
Sokiem marchewkowym. Z żalu, nie?
No czajcie, że to nie jest Bugs po prostu, nie? Wiecie, o co nam chodzi.
Tak, tak. A żeby, właśnie tak myślałyśmy, żeby zastąpić po prostu tą popisówę, latanie po różnych światach i tak dalej, Matrix, Harry Potter i tak dalej, że na wakacje, no.
No, że wyjechali gdzieś na wakacje albo gdzieś tam, że po prostu, no...
Że chcieli się rozerwać, nie? A nie jakiś patos bez sensu.
Jakieś lekkie wyjaśnienie, dlaczego tam pojechali, coś tam nie, że, że nie ma ich akurat, ale możemy ich pozbierać, bo tam coś se robią, nie?
Tak, tak, na luzie, nie? On, on został, bo tam się na przykład dobrze, najlepiej czuje. No i rozumiem, że to było, powiedzmy, do podkręcenia ostatniej sceny, że tam się poświęca yy, Bugs i tak dalej.
Sceny. Spoiler alert! Bugs się poświęca na końcu, ale nie ginie.
Rozumiem, że to było do podkręcenia tego, że wszystko by oddał dla familii, żeby ich razem złączyć, bo...
Tak, że, że Bugs i jego rodzina, żeby znów być razem, ale to było bez sensu.
Takie sztuczne to była ta, ta scena, nie że...
No, bez tego i tak by dało radę, nie? Się poświęca po prostu, no bo no Bugs jest naj, najsłynniejszą postacią, tak?
Mhm.
No to on jest tym ojcem wszystkich, więc rozumiem, to by było dla mnie logiczne, że się poświęca, tak?
Bo nie ma nawet wyjaśnienia takiego stricte, dlaczego oni, kurde, dlaczego im było źle w tym świecie Looney Tunes, dlaczego w ogóle poszli.
Tak! W ogóle nic nie gadali po powrocie.
No i jak była ta ostatnia scena, no, no właśnie, nie, że, że nie było, kurde, że no sorry, wracamy jednak, bo nic, po prostu przyszli, poszli.
Zgrzeszyliśmy, ojcze, przebacz tam, nic, nie? Więc...
No i, i, i bez sensu, no ten się poświęca, coś tam, no, no takie trochę, były takie rozwiązania fabularne, co mogły być lepiej napisane, moim zdaniem trochę lżej.
Tak, tak. Jak na siedem lat. No nie trzeba pchać wszędzie patosu, żeby był dobry film, tak? To już nie te czasy.
No, zwłaszcza, że, zwłaszcza, że braci Warner kojarzę z tej lekkości, te, z tego fajnego żartu, jakiegoś tam slapsticku, czegoś. Dla mnie w tych filmach o Bugsie, o tym wszystkim nie musiałby być patosu, tylko tak jak Angry Birds, że wiem, że i, idę oglądać czystą, czystą roz, rozrywkę i da się to fajnie zrobić.
Lekki film. Mhm. Tak.
Polecam Angry Birds, <laughs> tak, da się to zrobić.
Wielki, ogromny plus z mojej strony za Rozmusa w roli Bugsa i w ogóle, że bardzo dużą część ym, głosów polskich dało się faktycznie dopasować do postaci oryginalnie, tak jak były. Kilka tylko tam było pozmienianych, nie? Ale za Rozmusa mm, tak się cieszę, że był on.
Ale minus za to, że Marvin ma inny głos, ale, ale nie wiem, bo może po prostu tamten aktor już...
Och, Marvin miał, no. A Baśka, kurde i szatan też fajnie jako Lola.
Baśka miała fajny... <laughs> Aha, właśnie nie miała!
Mm, nie miała! Więc super, cieszę się z pana Rozmusa.
Ale ja, ja lubię polski dubbing, zwykle nic do niego nie mam, chociaż wiadomo, że tam ludzie zawsze wyglądają kiepsko zdubbingowani, no ale to nie jest wina jakby dystrybucji czy czegoś, no.
Nie, fajny. Tak.
Można czasem lepiej zrobić, czasem gorzej, ale ludzi tak ciężko zdubbingować, żeby się ruchy zgadzały, no hello, no już nie bądźmy uszczypliwi, nie?
No.
I ja na przykład, nie wiem, nie była to też jakaś arcykomedia dla mnie, bo pomimo, że mi, miło mi się oglądało, fajnie, sentyment, coś tam, na przykład nie miałam takich momentów, że wybucham śmiechem, bo jest tak tragicznie śmiesznie, nie? Czasami coś zaskoczyło, bo fajnie pokazane, czasami coś tak minimalne haha, ale na przykład nie czułam takiego, takiej komedii totalnej, jak spodziewałam się, że może być, a, a nie była. Wiesz, o co mi chodzi.
Tak, no najlepszym komentarzem dla tego filmu to był ten pan za nami, co zasnął i chrapał, chrapał w trakcie.
Jezu! <laughs>
Jeszcze wygląd typowego Janusza, jeszcze sobie nogę założył do przodu.
No. A widziałaś to?
Tak, widziałam, no siedziałam i w ogóle słyszałam, tak słucham filmu, a z prawej mam stereo.
No dosłownie! Ja też słyszałem, ja myślałam, że mi się wydaje.
I to ten syn go budził, ale...
Budził go?
Budził go i ten znowu zasypiał.
No, no tak, także gość za nami w kinie spał i chrapał. Ja myślałam, że mi się zdaje, ale skoro, skoro ty też to słyszałaś, to ja jestem normalna jednak.
Więc... Nie, nie.
Więc no, yy, nie do wszystkich trafił, tak, ten film, ale do nas tak, fajny.
No, trafił.
Yy, I jeszcze dobrze właśnie, yy, tam były też w tle dla meczu, były postaci po prostu wszystkie, nie? I była yy, zakonnica z horroru Zakonnica i był Joker tańczący, za to też plusiczki.
Do polecenia na pewno dla ludzi, którzy, dla których sentymentem jest jedynka, bo tam znajdą coś dla siebie fajnie, fajnie.
Mhm. Ogółem, no jeżeli lubicie Looney Tunes, to też bardzo warto pójść.
No ja na przykład, ja uwielbiam Looney Tunes, nie? I się, ja się wychowywałam na tym, więc dla fanów Looney Tunes polecamy, dla, dla boomerów.
Tak. Dla rodzin całych, dla dzieci też fajnie. Na luzie właśnie mówię, bez oglądania pierwszej części na luzie, bez problemu można obejrzeć.
To jest fajne, no.
Aha, i jeszcze jedna scena. Wejście yy, Michaela Jordana. Ja się nabrałam. Naprawdę się nabrałam, że on tam wejdzie.
Ja też byłam w napięciu, nie? Bo tam już tyle gagów z tym Jordanem i oni nagle mówią, że no, uwaga!
Ten Michael Jordan!
Ale też byłam w napięciu tak jak ty, nie?
Tak, no bo wtedy by wygrali mecz.
No.
Jeszcze w Nike'ach, o Boże. Z ciekawości można zobaczyć, fajna rozrywka.
No.
Wcale nie stracony czas.
No. Też się cieszę, że tam poszłam. <laughs> Elo!
Elo, byczki.